Wielkimi krokami zbliża się drugi etap konkursu Od mundurka do togi. Do finału dostało się 12 uczniów z całej Polski.
W pierwszym etapie wzięło udział ponad 50 uczniów. Konkurs wskazał, że rośnie zainteresowanie zawodem prawnika. 12 najlepszych uczniów otrzymało już
Kazus i właśnie 27 stycznia przed komisją konkursową przedstawią, omówią ten kazus.
Kazus to zadanie konkursowe, z którym będą musieli zmierzyć się finaliści.
Na podstawie przedstawionego wcześniej stanu faktycznego, z którym uczniowie muszą się zapoznać, omawiają go, przedstawiają. Tutaj sprawdzamy umiejętność takiego zrozumienia, pracy z tekstem, oczywiście wykorzystanie wiedzy, ale także umiejętność radzenia sobie ze stresem, opanowania tych emocji, które towarzyszą.
Znamy już temat tegorocznego kazusu.
Tutaj staramy się, żeby tematem kazusu zawsze były takie problemy, z którymi borykają się młodzi ludzie. Mogę zdradzić, że w tym roku temat dotyczy między innymi używek, także nie są to bardzo skomplikowane zadania.